No, CuQieras. Gotowy na przygodę?
No jak najbardziej, chodź. Idź tam.
Napierdzielać. Wiesz co, jestem teraz bardzo entuzjastycznie nastawiony.
Ja też. Może w końcu się...
W końcu wyjdziemy z tego miasta, po pierwsze. Z tych podziemi.
Możliwe. Nie wiemy, co będzie na końcu.
Nie domyślasz się? Ach, ty i ta twoja morska przygoda. Ja domyślam się, to jest wyjście z miasta. Na 100%, a jak nie, to sprzedam ci moje biskuit.
Okej. Ja się urodziłem w tonącej kajucie.
O, pochodnia. O, schody.
O. Lol.
To dobrze czy źle? Czekaj.
Chyba wyjdziemy na powierzchnię w sumie.
W sumie ja stawiam, że zaleje nas lawa.
Ech, też racja. Nie wiem, jak coś, to od razu uciekamy. To będzie coś w stylu tego Indiana Jonesa, to był mój dobry kumpel.
Okej.
Niestety zginął, przygniótł go jakiś głaz.
<laughs>
Zawsze się bawił z tymi kulami.
Ziemia. Czekaj. Spindala! A, woda!
Ło, ło, ło! O shit!
O, ale zimna. O. Fajna, ale zimna.
Ech.
Rozwal tą ziemię. O, do góry. O, ciemno.
Nabieraj tlenu.
Ej, to jest pająk!
Okej, okej. Damn.
Ej, damn. Blokujesz. Wow, ile potworów!
O shit! To jest noc! Trzeba było użyć zegarka.
Ej.
Chyba dlatego dali zegarek. Szybko wynoszę się. Ła!
Wiesz co?
E?
Ale dzień wstaje.
Tak.
Czekaj, ej, ej. Zanim nas zobaczą. Plum.
Mhm. Niech się palą na stosie.
Dziadu jeden.
Idzie creeper, creeper! Za tobą.
O, creeper. Cześć, creepuś. Wybuchaj. To wybuchaj!
Nie, on w wodzie nie wybuchnie, przynajmniej nie wiem.
Wybuchnie, ale nie spowoduje...
No właśnie.
Ej, wiesz co? Jesteśmy hardkorami, ja gadam w wodzie.
Lol. Czekaj, ja też spróbuję. Okej.
Ja też.
Co jesteś, co jakiś X-Men?
Patrz.
Ja nie mogę nic mówić. No mów, mów.
A ja mogę.
LOL.
A ja mogę.
Ja myślałem, że to ja jestem jakimś rasowym piratem.
O, ale powietrze zabiera. Wow. Ty, czekaj, robimy takie małe ten. Szarż! Nie, jego nie ruszaj. On jest dobry.
O, milion. Cześć, ja też cię lubię. Ej, nie uciekaj. LOL. Nie bij.
Szarż! Jest, żyjemy.
Okej, ale jak my się stąd wydostaniemy?
Wiesz co? Czekaj, czekaj, ja pomyślę. Wyobraź sobie, że to jest miasto.
Aha.
My poszliśmy tunelem gdzieś mniej więcej tu. Tak poszliśmy mniej więcej tunelem. I tu jest ta ściana. To jest ta ściana i są iść taką, nie? Czy...
Ścianę zrobię z gravela dla przyjemności.
Okej. Tu jest ta ściana. Czyli biorąc pod uwagę, to powinniśmy iść w którymś z kierunków pobocznych, żeby ominąć to.
Aha.
I skoro wyszliśmy... Czyli chodź tędy. Mam przeczucie.
Mhm. A ja się boję o te twoje przeczucia.
Wiem, co robię.
Mm. Okej, zjem sobie ciastko.
Ja też. 8. Ale ja łakomczuch jestem. Ajajaj.
Ja zjadłem 3 ciastka naraz. Aha. Czy tam jest śnieg, czy...
Czy ja jestem ślepy, czy tu to są wrota?
Nie wiem.
Moje oczy. O. Może to... Nie wiem. Coś jest ze mną nie tak. Wow. Wrota! Można wyjść!
Ja nic nie widzę.
Ja? Nie?
Co? Ty masz chyba jakieś przewidzenia.
Głowa mnie strasznie boli.
Chyba za długo siedzieliśmy w tych podziemiach.
O, może.
Teraz mroczki takie ciskają.
Tak. Bracia mroczki.
<laughs> Właśnie.
Trzcina! Trzcina!
To bierz ją. Tylko nie wpadnij do wody.
Uważaj na lód, bo jest kruchy.
Mhm.
Stop!
Hmm?
Ty ślepy jesteś, czy...
O!
Może ja znowu?
Widzę, widzę.
Zimno. Tu już nie ma.
Tam. Ale tu jest wyjście jakieś.
Wolność!
Tak, tylko że...
Wolność tulimy! Tulimy! Tak, mieczem do mnie, dziadu.
Nie, tulimy normalnie.
Tulimy! Tulimy! Dobra, koniec tulenia.
Wiesz, co jest...
Czekaj.
No i...
Ja! Nie trafiłem, ała.
Czy ta woda nie jest zimna?
Ta nie, ciepło, zobacz sobie.
Nie.
Obrośnięta lodem, ale zobacz, ciepło.
A, parzy! Shit!
A że ciepło jest tylko.
Tak. A mnie parzy.
Zimny jesteś. Jesteś piratem, no zimna przyzwyczajony. A zobaczymy jak ta, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Aha! Pizga, pizga, pizga! O, zimno, zimno, zimno.
Nie, to jest normalne. Nigdy więcej nie mówić w wodzie. Zapisać. Nigdy więcej nie mówić w wodzie. Okej.
A tu? Czekaj. Ale pizga, pizga, pizga! Zimno, zimno, zimno. Zimno.
Ty masz jakieś kompleksy. Ale nie, nie. Tak na serio to naprawdę się zaczyna robić zimno.
Mi pizga. Mokry jestem cały. A to moje spodnie to już po prostu.
Mhm.
W ogóle czapkę gdzieś zgubiłem. Musiałem mi i znowu mam zwidy.
Ja też.
Hm.
Tym razem. Ja też.
Może to jest prawda? Creepery 3 widzisz na dole?
Jednego.
To może ja... Dobra. Wiesz co? To jest dziwne. Może coś... W ogóle zapomnieliśmy o Dalartienie. Tak zacznijmy od tego.
Mhm. I w ogóle o całej reszcie.
Nie wiemy w ogóle... W ogóle wyszliśmy z miasta, co nas to obchodzi? Uciekliśmy stąd.
Tylko co dalej?
Chociaż, ej, może to być zamierzone.
Mhm.
Tyle pytań bez odpowiedzi. Nowa przygoda nas czeka, przyjacielu.
Pewnie tak.
Przeszliśmy razem piekło.
Właściwie to podziemia.
Piekło.
Okej.
I pewnie, znając życie, przejdziemy jeszcze więcej. Napotkamy Dalartiena, znając życie. Ale ja chcę tylko ten obelisk. Mnie tam Dalartien...
A co on takiego niby da?
Obelisk?
Mhm. I co to jest?
Właśnie o to chodzi, że co to jest, do czego służy. Rytuał też mnie trochę zastanawia.
Wiesz, to... W rytuale, nie wiem, może jakieś ofiary składali. Ja mam tylko takie skojarzenia.
Może.
O, dobrze, dobrze.
Ej ty, ej, czekaj! Zdobądźmy trochę drewna.
Mhm. I na całe szczęście już się oddaliliśmy trochę od tego śniegu i mrozu.
No już nie jest tak zimno.
Ja ręką nie będę ścinał drewna, tak się nie poniżę.
Ja mam sikierę.
Mhm.
Poniżyć się bardziej niż teraz nie możesz. Ha, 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 ha.
Ścinaj brzozę, jest cenniejsza.
Ty, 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 Mądrala, trzymaj. Gdzie jest?
Tutaj.
Gdzie? O.
Au.
Trzymaj.
O.
Ja zrobię nam stół do robienia pewnych przedmiotów.
Okej.
Postawię go. Hm? Ja zrobię ci kilo, wiesz? Sobie też. Sobie w zasadzie. Ty nie zasługujesz.
No, ja ścinam drewno.
Wydobędę węgiel. A ty w ogóle, ty byłeś piratem, tak?
Tak. Jestem! I to w dodatku kapitanem.
Byłeś.
Nieprawda, jeszcze wrócę kiedyś.
Nie. Słuchaj, wiesz w ogóle cokolwiek o sztuce tworzenia przedmiotów?
Raz wyrobiłem takie coś.
Umiesz tworzyć piwo?
Nie.
A to mi się nie przydasz.
To tylko bimberdawca.
O. Gdzie się osiedlamy? Tutaj?
Hmm?
Chociaż nie, nie. Za blisko miasta. Hej, wiesz co?
Hmm?
Chodź. Wow. Chodź, chodź, chodź. Stań tutaj koło mnie.
Okej. Po co?
Czeka nas nowa przygoda. Wielu przeciwników do pokonania. Ale damy radę, nie?
Pewnie tak.
Tak, damy radę!
<laughs> Okej, ja chcę być koparką.
<laughs> Ja betoniarka.
Okej.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, patrz. Zabetonuję cię. No, no.
Nie. Nie! <laughs> Przestań. To boli.
No jest. Ty masz jakąś odporność na beton.
Nie, bo ty mnie rzucałeś kamieniami.
A może ty jesteś żywym betonem?
Może sucharem, ale nie betonem. Aj, aj, aj. Co ty robisz tam właściwie?
Ja właściwie chowam się przed betonem. Beton jest zły.
Nie mam.
<laughs> Beton jest zły.
Okej. Ja tutaj ścinam to drewno.
Dobra. Wiesz co? Zapada noc. Ulokujmy się. Ej. Ulokujmy się gdzieś.
Gdzie ty jesteś? A tutaj.
Tu za tobą.
Okej. To drewno czy kamień?
Małą chatkę rób.
Okej. Dobra. To czy ja tu zrobię ten? No nie, nie, nie marnuj tego.
Okej. Nasza mała obora. <laughs>
Tak. A jak stąd wyjdziemy?
Wchodź tu szybko. Wchodź tu.
O, już mi zablokowałeś wejście. Okej.
No, spędzimy tu noc.
Nie. Nie, trzeba Masz ten stół?
No. Ej, to dobranoc. Ej, no, ej, no. Nie niszcz. No i nie mam już drewna przy ciebie, kretynie.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Dobra, ej, dobranoc. Zaśniesz?
Nie wiem. Nigdy jeszcze chyba nie spałem pod gołym niebem. Chyba że na statku.
To masz problem. Dobranoc. No, cześć.
Dobranoc.